Księga Zachariasza, rozdział pierwszy. Ósmego miesiąca w drugim roku Dariusza doszło proroka Zachariasza, syna Berechiasza, syna Iddo, słowo Pana tej treści. Pan rozgniewał się bardzo na waszych ojców, lecz powiedz im, tak mówi Pan zastępów. Nawróćcie się do mnie, mówi Pan zastępów, a ja zwrócę się do was, mówi Pan zastępów. Nie bądźcie jak wasi ojcowie, do których przemawiali dawni prorocy, mówiąc, tak mówi Pan zastępów, odwróćcie się od waszych złych dróg i od waszych złych czynów. Lecz oni nie usłuchali i nie zważali na mnie, mówi Pan. Gdzie są wasi ojcowie? A prorocy, czy żyją wiecznie? Zaiste, czy moje słowa i moje przykazania, które zleciłem prorokom, moim sługom, nie doszły do waszych ojców, także się nawrócili i mówili, jak Pan zastępów umyślił postąpić z nami według naszych dróg i naszych czynów, tak z nami postąpił. Dwudziestego czwartego dnia jedenastego miesiąca, jest to miesiąc Szabat, w drugim roku Dariusza doszło Zachariasza, syna Berechiasza, syna Iddo, proroka, słowo Pana tej treści. Miałem widzenie nocne. Oto pewien mąż siedział na rudym koniu, a stał on wśród mirtów w dolinie. Za nim zaś były konie rude, ciemnogniade i białe. I zapytałem, Panie mój, co one oznaczają? Odpowiedział mi anioł, który rozmawiał ze mną. Ja ci pokażę, co one oznaczają. Wtedy odezwał się mąż, który stał wśród mirtów i rzekł: to są ci, których Pan posłał, aby obeszli ziemię. I przemówiwszy, zdali sprawę aniołowi Pana, który stał wśród mirtów, tymi słowy. Obeszliśmy ziemię, a oto cała ziemia żyje bezpiecznie i w pokoju. Wtedy odezwał się anioł Pana, mówiąc: Panie zastępów, jak długo jeszcze nie zmiłujesz się nad Jeruzalemem i nad miastami judzkimi, na które gniewasz się już siedemdziesiąt lat? A Pan odpowiedział aniołowi, który rozmawiał ze mną, słowami łaskawymi, słowami pociechy. I rzekł do mnie anioł, który rozmawiał ze mną: Wołaj i mów, tak mówi Pan zastępów. Żywię żarliwą miłość do Jeruzalemu i do Syjonu. Natomiast porywa mnie wielki gniew na narody pewne siebie, które wtedy, gdy się trochę gniewałem, przyczyniły się do nieszczęścia. Dlatego tak mówi Pan. Zwróciłem się do Jeruzalemu ze zmiłowaniem. Mój dom będzie w nim odbudowany, mówi Pan zastępów, i znowu sznur mierniczy będzie rozciągnięty nad Jeruzalemem. Nadto wołaj i mów, tak mówi Pan zastępów. Moje miasta będą jeszcze opływać w dostatki i jeszcze zmiłuje się Pan nad Syjonem i jeszcze obierze Jeruzalem. Księga Zachariasza, rozdział drugi. Potem podniosłem oczy i spojrzałem, a oto były cztery rogi. I rzekłem do anioła, który rozmawiał ze mną, co one oznaczają? I odpowiedział mi, to są rogi, które rozproszyły Judę, Izrael i Jeruzalem. Potem ukazał mi Pan czterech kowali i zapytałem, jaką pracę mają wykonać? Odpowiedział, to są rogi, które rozproszyły Judę, tak że nikt nie mógł podnieść głowy. Ci zaś przyszli, aby je przestraszyć, postrącać rogi narodów, które podniosły róg przeciwko ziemi judzkiej, aby ją rozproszyć. Potem podniosłem oczy i spojrzałem, a oto był mąż ze sznurem mierniczym w ręku. I zapytałem go, dokąd idziesz? Odpowiedział mi, chcę przemierzyć Jeruzalem, aby zobaczyć, jaka jest jego szerokość i jaka jego długość. Wtem anioł, który rozmawiał ze mną, wystąpił, a inny anioł wyszedł naprzeciw niego i rzekł do niego, pobiegnij i powiedz owemu młodzieńcowi tak. Miastem otwartym będzie Jeruzalem, bo mnóstwo w nim ludzi i bydła. I ja, mówi Pan, będę jego murem ognistym wokoło i będę chwałą pośród niego. Biada, biada, uciekajcie z kraju północy, mówi Pan, gdyż rozproszyłem was na cztery strony świata, mówi Pan. Biada, chrońcie się na Syjonie, którzy jeszcze mieszkacie u córki babilońskiej, gdyż tak mówi Pan zastępów, którego chwała mnie posłała, o narodach, które was złupiły, że kto was dotyka, dotyka źrenicy mojego oka.
Oto ja podniosę rękę przeciwko nim i staną się łupem własnych niewolników. I poznacie, że posłał mnie Pan zastępów. Wykrzykuj z radości i wesel się, córko syjońska, bo oto ja przyjdę i zamieszkam pośród ciebie, mówi Pan. W owym dniu przyłączy się do Pana wiele narodów i będą moim ludem i zamieszkają wśród ciebie i poznasz, że Pan zastępów posłał mnie do ciebie. I weźmie Pan Judę w posiadłość dziedziczną, jako swój dział w ziemi świętej i znowu obierze Jeruzalem. Niech umilknie przed Panem wszelkie ciało, gdyż Pan już rusza ze swojego miejsca świętego. Przypowieści Salomona, rozdział dwudziesty szósty. Leniwy mówi, lwica jest na drodze, lew jest na ulicach. Jak drzwi obracają się na zawiasach, tak próżniak na łóżku. Leniwy wyciąga rękę do misy, lecz ciężko mu podnieść ją dalej do ust. Leniwy ma się za mądrzejszego niż siedmiu odpowiadających rozsądnie. Drugi list świętego Pawła do Tymoteusza, rozdział czwarty. Zaklinam cię tedy przed Bogiem i Chrystusem Jezusem, który będzie sądził żywych i umarłych, na objawienie i królestwo Jego. Głoś słowo. Bądź w pogotowiu w każdy czas, dogodny czy niedogodny. Karć, grom, napominaj z wszelką cierpliwością i pouczaniem. Albowiem przyjdzie czas, że zdrowej nauki nie ścierpią, ale według swoich upodobań nazbierają sobie nauczycieli żądni tego, co ucho łechce. I odwrócą ucho od prawdy, a zwrócą się ku baśniom. Ale ty bądź czujny we wszystkim, cierp, wykonuj pracę ewangelisty, pełnij rzetelnie służbę swoją. Albowiem już niebawem będę złożony w ofierze, a czas rozstania mego z życiem nadszedł. Dobry bój bojowałem, biegu dokonałem, wiarę zachowałem, a teraz oczekuje mnie wieniec sprawiedliwości, który mi w owym dniu da Pan, sędzia sprawiedliwy, a nie tylko mnie, lecz i wszystkim, którzy umiłowali przyjście Jego.
Staraj się przyjść do mnie rychło, albowiem Demas mnie opuścił, umiłowawszy świat doczesny, i odszedł do Tesaloniki, Krescent do Galacji, Tytus do Dalmacji. Tylko Łukasz jest ze mną. Weź Marka i przyprowadź z sobą, bo mi jest bardzo potrzebny do posługiwania. A Tychikusa posłałem do Efezu. Płaszcz, który zostawiłem w Troadzie u Karposa, przynieś, gdy przyjdziesz, i księgi, zwłaszcza pergaminy. Aleksander Kotlarz wyrządził mi wiele złego. Odda mu Pan według uczynków jego. Jego i ty się strzeż, albowiem bardzo się sprzeciwił słowom naszym. W pierwszej obronie mojej nikogo przy mnie nie było, wszyscy mnie opuścili. Niech im to nie będzie policzone. Ale Pan stał przy mnie i dodał mi sił, aby przeze mnie dopełnione było zwiastowanie Ewangelii i aby je słyszeli wszyscy poganie, i zostałem wyrwany z paszczy lwiej. Wyrwie mnie Pan ze wszystkiego złego i zachowa dla Królestwa swego niebieskiego. Jemu niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Pozdrów Pryskę i Akwilę oraz dom Onezyfora. Erast pozostał w Koryncie, a chorego Trofima zostawiłem w Milecie. Staraj się przyjść przed zimą. Pozdrawiają cię Eubulos i Pudens, i Linus, i Klaudia, i wszyscy bracia. Pan niech będzie z duchem twoim. Łaska niech będzie z wami. Amen.